Nie musisz wiedzieć wszystkiego, żeby ufać. Musisz zaufać, żeby zrozumieć. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Przysłów 3, 5, 6. Świat mówi, ogarnij wszystko, wtedy odnajdziesz spokój. Pismo mówi, zaufaj Bogu, zanim wszystko się wyjaśni. Nie musisz panować nad planem, wystarczy, że Mu oddasz drogę. Klarowność przychodzi po poddaniu, nie przed. Boża mądrość zaczyna się tam, gdzie kończy się twoje ego. Nie potrzebujesz więcej kontroli, potrzebujesz zaufania. Przysłów 3, 5, 6 to biblijny coaching serca.